Duch ze swej chwały, to wiecznie żywe dla nas. Nasz Bóg i Zbawca zszedł, Jezus nazywał się. W żłobie zrodzony, swoim własnym obcy. Cierpienia mąk i łez śmiertelnych moc. Ja go miłuję, ja go uwielbiam. Słońce me tchnienie i wszystko me. Wielki Stworzyciel stał się mym Zbawcą i Boża pewność przebywa w nim.
A z narodzeniem Jezusa Chrystusa było tak, gdy matka jego Maria została poślubiona Józefowi, okazało się, że zanim się zeszli, była brzemienna z Ducha Świętego. A Józef, mąż jej, będąc prawym i nie chcąc ją zniesławić, miał zamiar potajemnie ją opuścić. I gdy nad tym rozmyślał, oto anioł pański ukazał się we śnie i rzekł: Józefie, synu Dawida, nie lękaj się przyjąć Marii, żony swojej, albowiem to, co się w niej poczęło, jest z Ducha Świętego. I urodzi syna, i nadasz mu imię Jezus, albowiem on lud swój zbawi z grzechów jego. A to wszystko się stało, aby się spełniło słowo pańskie wypowiedziane przez proroka.
Oto Panna pocznie i porodzi syna i nadadzą mu imię Immanuel, co się wykłada Bóg z nami. Jaka pieśń?
A gdy Józef obudził się ze snu, uczynił tak, jak mu rozkazał anioł pański, i przyjął żonę swoją.
Gdy droga zbyt trudną wydaje ci się, to śpiewem za Panem idź świat. Szatana to złości, gdy wiary brzmi pieśń, lecz Jezus nasz słucha jej rad. Najlepiej śpiewem przez świat, alleluja, najlepiej śpiewem przez świat, alleluja, szatana to złości, gdy wiary brzmi pieśń, lecz Jezus nasz słucha jej rad. Najlepiej śpiewem przez świat, alleluja, najlepiej śpiewem przez świat, alleluja, szatana to złości, gdy wiary brzmi pieśń, lecz Jezus nasz słucha jej rad.
W tamtym czasie cesarz August wydał nakaz, żeby spisać cały świat. Każdy musiał iść do swojego rodzinnego miasta, żeby dać się spisać. W drogę wyruszyli również Józef z Galilei, z miasta Nazaretu, do Judei, miasta Dawidowego zwanego Betlejem, wraz ze swą żoną Marią, która była brzemienna.
Ale ty, Betlejemie Efrata, najmniejszy z okręgów judzkich, z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władcą Izraela, początki jego od prawieku, od niezamierzchłych.
Mizerną, lichą stajnię, nie królewski dwór, obrał sam Bóg i narodził się król, by objawić swój majestat. Wybrał skromny żłób, więc jemu w pełni oddam się, sam we mnie Się. Niechaj słowo Twe w moim sercu zrodzi się. Niechaj żyje w nim, niechaj jasno śni. Jestem gliną w rękach Twych, kształtuj wypełnię. Niechaj słowo Twe w moim sercu zrodzi się. Jestem tylko prochem, cóż więc mogę dać, by objawić się mógł swoim słowem we mnie Bóg. Jeśli wydam swe naczynie i oddam Jemu ster, od chwały do chwały będzie zmieniał mnie. Niechaj słowo Twe w moim sercu zrodzi się. Niechaj żyje w nim, niechaj jasno śni. Jestem gliną w rękach Twych, kształtuj wypełnię. Niechaj słowo Twe w moim sercu zrodzi się.
Kiedy przybyli, okazało się, że całe miasto jest pełne innych przychodniów, przez co nie mogli znaleźć miejsca do zatrzymania się. Jedyną propozycją, jaką otrzymali, była stajnia za miastem dla zwierząt. Przyjęli ją z ulgą, ciesząc się, że tam przynajmniej będzie sucho i cicho w przeciwieństwie do zatłoczonego Betlejem.
Maleńki, w żłobku zrodzony, na ziemi chcę być taki jak On. Nieba dziedzicem, w łasce swej hojny, na ziemi chcę być tak jak On. Chcę być jak Jezus, chcę być jak Jezus, tego Pragnę, by być jak On, przez życia troski z ziemi do chwały. Tego pragnę, być tak jak On. Cichy, posłuszny, święty i skromny, na ziemi chcę być taki jak On. Wiernym dziedzicem w łasce swej chroni, na ziemi chcę być tak jak On. Być jak Jezus, chcę być jak Jezus, tego pragnę, by być jak On. Przez życia troski z ziemi do chwały, tego pragnę, chcę być jak On.
A gdy tam byli, nadszedł czas Marii porodu i urodziła chłopca, którego owinęła w pieluszki i położyła w żłobie pośród zwierząt.
Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Hosanna, Hosanna, Hosanna na niebiosach. Sławić chcemy Cię wciąż, z radością i czcią. Wywyższony bądź Boże nasz, Hosanna niechaj ciągle brzmi. Chwała, chwała, Królowi Królów chwała, cześć. Chwała, chwała, Królowi Królów chwała, cześć. Sławić chcemy Cię wciąż, z radością i czcią. Wywyższony bądź Boże nasz, Hosanna niechaj ciągle brzmi. Jezus, Jezus, Jezus Królem królów jest. Jezus, Jezus, Jezus Królem królów jest. Sławić chcemy Cię wciąż, z radością i czcią. Wywyższony bądź Boże nasz, Hosanna niechaj ciągle brzmi.
A byli w tej krainie pasterze czuwający nocą nad, swoi, nad swoimi owcami i anioł pański stanął przy nich i powiedział im: zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem wszystkiego ludu.
Dziś narodził się wam Zbawiciel, którym jest Chrystus Pan w mieście Dawidowym.
Chwała na wysokości Bogu, a na dole pokój ludziom, których jest upodobanie.
Albowiem dziecię narodziło się nam, syn jest nam dany i spocznie władza na jego ramieniu i nazwą go Cudowny Doradca, Bóg Mocny, Ojciec Odwieczny, Książę Pokoju.
Potężna będzie jego władza i pokój bez końca na tronie Dawida i w jego królestwie, gdyż utrwali ją i oprze na prawie i sprawiedliwości odtąd aż na wieki. Do, dokona tego żarliwość Pana zastępów.
Chwalmy Go, Pan majestacie swym. Jezus godzien wszelkiej chwały, mocy i czci. Chwalmy Go, złóżmy korony swe. Pan nasz na tron wstąpi wśród chwał, wszyscy Go czczą. Bowiem Bóg wywyższył sam imię Jezusa. Wszyscy więc wyznają więc, że Jezus to Pan.
Chwalmy Go, Pan w majestacie swym. Jezus to zmarł, przyjdzie wśród chwał, to królów król.
Zaśpiewajmy razem jeszcze raz.
Chwalmy Go, Pan w majestacie swym. Jezus godzien wszelkiej chwały, mocy i czci. Chwalmy Go, złóżmy korony swe. Pan nasz na tron wstąpi wśród chwał, wszyscy go czczą. Bowiem Bóg wywyższył sam imię Jezusa. Wszyscy niech wyznają więc, że Jezus to Pan. Chwalmy Go, Pan w majestacie swym. Jezus to zmarł, przyjdzie wśród chwał, to królów król.